Witajcie, moi kochani, dzisiaj przed nami Potwór z bagien Scotta Snydera. Na początku pokażę Wam, jak ładnie jest ten komiks wydany. Zdejmę tę obwolutę, żeby mi się lepiej Wam ją pokazywało. Komiks jest wydany w twardej oprawie. Pod obwolutą nie prezentuje się zbyt okazale. Okładka jest pokryta czarnym materiałem. Z przodu jest wytłoczone DC Deluxe oraz tytuł. Komiks jest wydany porządnie, jest szyty i wytrzyma niejedno czytanie. Kupiłam ten komiks, ponieważ saga o potworze z bagien Alana Moore'a bardzo mi się spodobała i chciałam wrócić do jego przygód. Nie spodziewałam się, że ten komiks dorówna kapitalnej sadze. Chciałam się po prostu dobrze bawić podczas przygód doktora Aleka Hollanda oraz jego ukochanej Abigail. Historia przedstawiona w tym komiksie to bardzo typowa walka ze złem. Potwór z bagien jest oczywiście przedstawicielem tych dobrych, zieleni, czyli świata roślinności. Występuje tu także dobra czerwień, która przedstawia świat zwierząt, oraz zło, zgnilizna, która chce unicestwić świat, pokrywając go zepsuciem, rozkładem i śmiercią. Około 300 pierwszych stron jest bardzo dynamicznych, akcja jest wartka, dużo się dzieje, potwór z bagien musi zmierzyć się z wieloma potworami. Tę część komiksu czyta się w tempie wręcz ekspresowym. W dalszej części komiksu akcja znacznie zwalnia, jest zdecydowanie więcej dialogów, następuje wolne przejście do finału, który kończy całą historię wielką walką dobra ze złem. Taka typowa superbohaterska nawalanka. Spotkałem się z kilkoma opiniami, że pierwsza połowa tego komiksu jest bardzo dobra, a druga nudna i mogłoby w ogóle jej nie być. Ja się z tym nie zgadzam. Mi się komiks podoba w całości. Cały komiks czytało mi się dobrze i nie nudziłam się przy nim ani w pierwszej, ani w drugiej połowie. Przyznaję, że dojście do finału jest rozwleczone w czasie, ale mi to w ogóle nie przeszkadzało, nie dłużyło mi się i czytało dobrze. Ale fabularnie ten komiks nie powala. Są tu różnego rodzaju potwory i inne monstra z piekła rodem i dobry Alec Holland alias Potwór z bagien, który z nimi walczy. Pokonuje jednego potwora, drugiego i kolejnego. Pomaga mu ukochana Abigail, która ma co nieco wspólnego ze stroną przeciwną, no ale nie będę wam za dużo zdradzać. Historię przedstawioną w tym komiksie czyta się dobrze, z zaciekawieniem, ale zakończenie jest bardzo przewidywalnie.
Pojawiają się tu także inni superbohaterowie jak Superman czy Batman. Pojawia się tu także Animal Man. Za scenariusz z tym bohaterem odpowiada Jeff Lemire. Moim zdaniem to grafika w tym komiksie jest kapitalna. Stron z takim typowym kadrowaniem jest tu niewiele, w zdecydowanej większości jest ono oryginalne i ciekawe. Kadrowanie to sprawia, że obejmujemy całą stronę wzrokiem, oglądamy wszystkie szczegóły, skupiamy się na detalach. Wielokrotnie sceny odbywają się tu na dwóch stronach. Widzimy ten ruch bohaterów, te sceny nabierają dynamiki. Mi się bardzo spodobał ten styl graficzny. Rysownik zamieścił na każdej stronie masę szczegółów, aż się nie chce przewracać strony, tylko po prostu patrzeć. Ta kreska jest moim zdaniem największym atutem tego komiksu. Jeżeli czytaliście sagę o potworze z bagien i chcielibyście powrócić do jego przygód, myślę, że ten komiks może się Wam spodobać. Jeżeli podobała Wam się saga o potworze z bagien i lubicie komiks superbohaterski, ten komiks z pewnością się Wam spodoba. Ale jeżeli nigdy nie czytaliście sagi o potworze z bagien i nie macie pojęcia, kto to w ogóle jest, to ja bym raczej odradzała sięgnięcie po ten komiks. Jest tu oczywiście wytłumaczone, kim jest Alec Holland, ale są tu także takie sceny i wątki, które mogą nie zostać do końca zrozumiane. Zdecydowanie doradzałabym najpierw przeczytać sagę Alana Moore'a, a dopiero potem sięgnąć po ten komiks. Ja czytałam sagę, nie przepadam za komiksami superbohaterskimi, ale przy lekturze tego bawiłam się świetnie. Ta historia to taki horror klasy B, przy którym można świetnie spędzić czas, niejednokrotnie parsknąć śmiechem i po prostu dobrze się bawić. Niestety jest to drogi komiks, okładkowo kosztuje 164,99, z 30% rabatem kosztuje 115,40, ale myślę, że warto się zastanowić nad jego zakupem. Ja go polecam. Moi kochani, to już wszystko, co mam do powiedzenia na temat tego fajnego komiksu. Dziękuję za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!